Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na codzienniku, czyli 5 odpowiedzi do wylosowania na Wasze pytanie. Książka pani Carol Bolt, The Book of Answers. I ja zaczynam. Odpowiedź numer 1. Morze. Odpowiedź numer 2. Podążaj za swoimi dobrymi intencjami. Odpowiedź numer 3. Zobaczcie znowu. Podążaj za swoimi dobrymi intencjami. Odpowiedź numer 4. Odpowiedź może nadejść w innym języku. Cokolwiek to dla Was znaczy. Na przykład będziecie słuchać piosenki po angielsku, rozumiecie angielski i w tej piosence będą słowa, które Wam przyniosą odpowiedź na Wasze pytanie. Na przykład. I odpowiedź numer 5. Najpierw pozwól sobie na odpoczynek. Życzę Wam bardzo miłego dnia i dziękuję.